Automatyzacja statystyki, która jest Ci w stanie oszczędzić od kilku, nawet do kilkunastu godzin tygodniowo oraz pozwoli Ci na skupienie się na rzeczach, które faktycznie zarabiają Ci pieniądze oraz znajdują się po prostu w tych 20% rzeczy, które przynoszą 80% rezultatów bez zbędnych nakładów pieniężnych. Dziś pokażę Ci dość prosty zespół agentów, dość prosty przepływ, automatyzację w n8n, która automatycznie będzie pobierała dane klientów, którzy wypełnili Twój formularz. Formularz możesz mieć ustawiony w różnych miejscach, to tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia. Ten agent będzie przechwytywał wszystkie formularze i zbierał dane klientów, których są przynajmniej teoretycznie zainteresowani Twoją ofertą. Następnie będzie automatycznie się z nimi kontaktował po określonym czasie, po określonym warunku, który też jest do ustawienia, to jest demo, przykład. Tak naprawdę wszystko, co tutaj widzicie, jest do spersonalizowania pod daną osobę, pod daną usługę, pod dany model biznesowy, to jest bardzo ważne. Tutaj też można by na przykład było ustawić na początek webhook, który automatycznie będzie im wysyłał wiadomość po otrzymaniu formularza talii. Ta automatyzacja <laughs> automatycznie będzie, powiedzmy, nie wiem, po 20, po 10 minutach wysyłała im taką pierwszą wiadomość, która po prostu pozwoli ci na to, żeby twoi klienci w momencie, gdy się do ciebie odzywają, dużo szybciej otrzymywali odpowiedź, przez co ty też nie będziesz musiał 24 godziny siedzieć, pilnować tych wiadomości, czy one przychodzą, kiedy one przychodzą i też dzięki temu będziesz w stanie zwiększyć swoją sprzedaż, bo każdy biznes opiera się na sprzedaży i my tutaj na tym profilu zajmujemy się właśnie poprawą, pracą nad tą statystyką, która no niestety w sprzedaży jest bardzo brutalna i której nie da się ominąć. I według mnie właśnie to jest jedno z najlepszych sposobów na wykorzystanie AI w obecnych czasach dla osób, które działają same, osobowych, ale małych zespołach. I dzięki właśnie takim prostym zespołom agentów AI są w stanie tą statystykę przenieść na swoją korzyść, poprawić ją trochę i dzięki temu mieć nie dość, że więcej czasu, to mieć lepszą sprzedaż, więcej tej sprzedaży i też dzięki temu móc się bardziej skoncentrować na, no może na tworzeniu treści, na po prostu cold callach lub na callach sprzedażowych lub na callach po prostu odkrywczych, ale po prostu na rzeczach, które przynoszą realnie te rezultaty, zamiast na tej nudnej statystyce i na nudnym przedzieraniu się przez wiadomości, konwersacje z osobami, które tak naprawdę nic finalnie od ciebie nie kupią, bo tak działa sprzedaż. I na początek zademonstrujmy sobie, jak działa ten zespół agentów. Ta sekcja jest odpowiedzialna po prostu za automatyczne ściąganie danych z formularza talii oraz automatyczne zapisywanie wszystkich danych klientów według Twoich statystyk, według Twoich kryteriów w bazie danych. Następnie ta sekcja jest odpowiedzialna za automatyzację pierwszego kontaktu z klientem, żeby po prostu on otrzymał już od Ciebie wiadomość i żeby nie musiał czekać na nią kilka godzin, kilkanaście czy nawet do następnego dnia, bo to też oczywiście już zmniejsza szansę na dopięcie takiej osoby. I tutaj jest taki dodatek, który nie uważam, żeby na początek był aż tak mocno potrzebny, ale da się to zrobić dość prosto i w momencie, gdy masz dużo klientów lub często zdarzają się klienci po prostu mniej wartościowi, taki dodatek jest też jak najbardziej ok. Też pomysły na te odcinki tworzą mi się z mojego doświadczenia w network marketingu, gdzie dużo osób się przykładowo do Ciebie odzywa, pyta o Twoją ofertę, a finalnie nic nie kupuje i marnujesz tylko na nich czas, ale to jest ta jednak statystyka sprzedażowa, że część osób, która się odezwie, dopiero coś kupi, dlatego warto nad tą statystyką pracować i właśnie taki dodatek do tego zespołu agentów jest bardzo fajny. Ten dodatek będzie automatycznie po otrzymaniu wiadomości e-mail czy wiadomości na Instagramie, to jest akurat wiadomość e-mail, można tutaj ustawić wiadomość na Instagramie, wiadomość na WhatsAppie, wiadomość na Facebooku, na Messengerze, na innych rzeczach. To jest wszystko do spersonalizowania pod konkretny biznes, pod konkretną osobę, pod konkretny model biznesowy i po prostu będzie automatycznie na podstawie bazy danych, danych klienta oraz Twoich preferencji kontynuował tą rozmowę do danego momentu. Przykładowo tutaj ten agent jest ustawiony w taki sposób, że będzie on kontynuował rozmowę umówienia konkretnej godziny oraz daty na wideokola, żebyś ty po prostu mógł się spotkać z taką osobą, odbyć z nią wideokola i dopiąć sprzedaż. Oczywiście jest to znowu rzecz do spersonalizowania. Możesz sobie tutaj ustawić inną rzecz, twój finalny punkt docelowy, który chcesz, żeby ta automatyzacja po prostu robiła za ciebie. Nie wiem, może to być podanie przez klienta problemu, jaki ma, podanie jakiejś innej rzeczy lub po prostu tak jak tutaj jest, umówienie się na kola, gdzie już ty będziesz mógł finalnie sfinalizować sprzedaż lub po prostu dojść do jakichś konkretów, które ci dają jakąś korzyść, twojemu klientowi dają korzyść, po prostu znowu pomogą ci przenieść tą statystykę na twoją korzyść i nie będziesz musiał marnować znowu czasu na osoby, które finalnie ani sobie nie pomogą, ani tobie nie pomogą. I zrobimy taką krótką prezentację, jak działa taki agent, jak działa taka automatyzacja, taki przepływ. Włączmy sobie nasz przepływ, wypełnimy sobie przykładowy formularz. Tak jak widzimy, nasz agent przechwytuje od razu taki formularz i tworzy nam nowego klienta w naszej bazie danych. Tak też widzimy, ten agent od razu ustawia nam status naszego klienta do follow-upu. Dzięki temu automatycznie nasz system, nasza automatyzacja, nasz zespół agentów będzie wiedziało, że do tego klienta po prostu należy się odezwać z pierwszym kontaktem. I w momencie, gdy on już przechwyci sobie taką wiadomość, akurat tutaj jest ustawiony, że co godzinę będzie nam się ten przepływ uruchamiał.
Tak też widzimy też, że automatycznie data follow-upu jest zmieniana do przodu, żeby ten kontakt z klientem dalej był kontynuowany po prostu i też zmienia status na czeka na odpowiedź, żeby też nasza dalsza część automatyzacji wiedziała, że z tym klientem już się kontaktowaliśmy i po prostu trzeba z nim kontynuować rozmowę, jeśli jest taka potrzeba. Wiadomość, którą wysłaliśmy do naszego przykładowego klienta, tutaj tak widzimy, szanowny Panie Kamilu, dziękujemy za zainteresowanie budową własnej agencji SMA. Z przyjemnością pomogę opracować strategię zoptymalizowaną strategię optymalnego wykorzystania budżetu 1000 zł, aby zapewnić solidne podstawy do rozwoju firmy. Proponuję zorganizowanie spotkania online na przykład 5 listopada o godzinie 15:00, aby omówić szczegóły i dalsze kroki, czy ten termin byłby dla Pana odpowiedni. I tak jak już widzicie, nawet bez tego dodatku ten agent jest tak ustawiony, że on automatycznie będzie dążył do sfinalizowania rozmowy, do sfinalizowania po prostu do sprowadzenia tej rozmowy na wideokola, gdzie Ty już będziesz w stanie albo dopiąć klienta, albo po prostu dojść do jakichś konkretów, które i Tobie, i jemu pomogą. A jeśli ten klient się po prostu jeszcze nie zgodzi, ta data nie będzie mu pasowała, będzie chciał inną datę, no to wtedy po prostu ten dodatek będzie w stanie właśnie doprowadzić do tego wideokola, gdzie Ty już będziesz miał władzę. Myślimy sobie przykładową wiadomość, że taka data nam nie pasuje i zaproponujemy na przykład, że ta data nie pasuje, czy może być na przykład poniedziałek 3 listopada o godzinie 15. Wyślemy sobie taką wiadomość i ten dodatek po prostu pobiera nam najnowsze e-maile i sprawdza, czy któryś z klientów, który jest w bazie danych, wysłał nam taką wiadomość. To też jest do zoptymalizowania, do ustawienia pod daną osobę, pod dany biznes, pod dany. Tutaj nam wyskoczył akurat jakiś błąd, ale tak widzicie, AI samo nam zaproponowało lepsze rozwiązanie. Tutaj prawdopodobnie w tym module jest błąd. I tak widzimy, teraz już wszystko działa. Też na odcinku pokazałem, jak prosto jest naprawiać już błędy. AI samo nawet podaje nam po prostu wyrażenia, które są prawidłowe w n8nie i tak naprawdę samo naprawia za nas błędy. Nie musimy tego nawet rozumieć, tak naprawdę wystarczy kliknąć sobie n8n AI Assistant i on nam poda prawdziwe wyrażenie.
I tak jak widzimy, nasz agent zaplanował nam rozmowę na 3 listopada o godzinie 15. Tutaj znowu to podkreślam, to jest demo. Tutaj można by było jeszcze dodać moduł kalendarza Google, który automatycznie będzie nam tworzył po prostu takie wydarzenia. Też już we wcześniejszych odcinkach pokazywałem, jak zbudować takiego prostego agenta AI, który będzie nam odpowiadał za obsługę kalendarza. Tak naprawdę jedyną rzeczą, którą musielibyśmy tutaj dodać, żeby to wszystko ze sobą działało, to jest nasz agent do obsługi kalendarza. Tutaj w taki sposób. Danie go sobie tutaj i do promptu naszego ostatniego agenta dopisać odpowiednie wyrażenia, że dostępne narzędzia jest tutaj jeszcze kalendarz Google. Używaj go, żeby sprawdzić, czy dostępna data jest po prostu dostępna, czy już jest na nią zaplanowane inne spotkanie. Jeśli nie, pozwól agentowi stworzyć nowe wydarzenie, on by nam stworzył wydarzenie. I właśnie taki agent kalendarza by nam sprawdzał i automatycznie też tworzył te wydarzenia za nas. Jedyną rzeczą, którą musielibyśmy my <laughs> robić jako osoba nadzorująca, to wszystko po prostu chodzić na te spotkania, sprawdzać sobie kalendarz i dopinać osoby na callach, sprzedawać oraz pomagać im w ich problemach. I właśnie dzięki takiemu prostemu przepływowi jesteśmy w stanie naprawdę zaoszczędzić kilka, nawet kilkunastu godzin tygodniowo. Zależy od tego, ile masz klientów, ile osób się z tobą kontaktuje, jaką usługę sprzedajesz. Jeśli jest to coś tańszego, no to pewnie tych osób będzie więcej. Też jest większa szansa na to, że osoby po prostu nie będą od ciebie kupować, bo tak jak mówi ten żart, podobno łatwiej jest sprzedać jakieś Bugatti niż Toyotę, bo osoba, która kupuje taki samochód, po prostu chce to kupić. Jeśli kiedykolwiek sprzedawałeś jakieś tańsze rzeczy, tańsze usługi, tańsze produkty, to na pewno dobrze wiesz, o czym mówię. I często sprzedawanie tych tańszych rzeczy jest dużo trudniejsze niż sprzedawanie rzeczy po prostu droższych, bardziej wartościowych. I w taki oto sposób właśnie taki prosty przepływ, prosty zespół agentów AI, nawet bez tego dodatku jest w stanie Ci naprawdę bardzo pomóc skalować swoją usługę, zwiększyć sprzedaż, oszczędzić dużą ilość czasu oraz też właśnie pomóc, pozwolić skupiać się na rzeczach, które faktycznie finalnie zarabiają Ci pieniądze i po prostu podnoszą Twoją sprzedaż, bo skupiasz się na osobach, które pasują do Twoich kryteriów.